Cześć. Dzisiaj e, chciałem Wam pokazać lampę e, inspekcyjną, stanowiskową, inspekcyjną lampę, e, którą no właśnie nie kupiłem, tylko wygrałem e, w konkursie na YouTubie. Wkleję Wam link może w opisie do, do kanału na YouTubie. Wybrałem sobie, tam było kilka lamp do wyboru, wybrałem sobie akurat taką podłużną. Ona jest dosyć duża, aż mi się w kadrze nie mieści. Podstawowa informacja to tysiąc lumenów. Ona jest tutaj na, na takich dwóch łamanych przegubach. Tu jest jeden, tu drugi. Na magnesach. Tu jest no właśnie cztery magnesy. dziesięć watów dioda C O B, L E D. Tutaj z podstawowych takich informacji. Do tysiąca lumenów przy stu procentach, przy maksymalnym mocy świecenia dwie godziny, przy czterystu lumenach, czyli są dwa tryby pracy, cztery i pół godziny, bateria siedem przecinek cztery wolta, dwa tysiące sześćset miliamperów, litowo-jonowa, to jest dobrze właśnie, że litowo-jonowa, wiadomo dlaczego. Do pięćdziesięciu tysięcy godzin żywotność, barwa światła sześć i pół tysiąca kelwinów. Materiał A B S, zasilacz sto dwieście czterdzieści woltów. Producent M-Tech, ulica Redena dziesięć Zabrze. Dobra, wyciągniemy ją sobie z opakowania. W pudełku tutaj już nie ma, nie ma chyba nic. Tak, nie ma nic już więcej w pudełku. A nie, powinno być. Powinien, powinien być sekundę, bo nie umiem tego wyciągnąć. No właśnie, brakowało mi zasilacza do ładowania. Tak jest, pudełko siedzi głęboko w opakowaniu, tam na, na dnie, że nie idzie tego wyciągnąć w żaden sposób. A, tu jest jeszcze, no właśnie, tu są jeszcze inne modele wypisane, bo to jest model, nie powiedziałem, yy, p, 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 moment. I L Pro trzysta siedem, tu jest, są jeszcze na opakowaniu inne modele, I L Pro trzysta dziewięć, to jest też dosyć fajne, zastanawiałem się właśnie nad tym, czy jej nie wybrać. Ale to jest taka po prostu standardowa, zwykła latarka, można powiedzieć. To jest taka troszkę nietypowa. I L Pro sto trzy to jest jeszcze mniejsza i I L Pro sto pięć to jest dosyć fajna, ona ma... Ja to Wam podlinkuję filmik do tego, do tych lamp z tego kanału Hadron.
Ona ma dwa tryby świecenia, tu jest jeszcze taka czołowa latarka z, z płynną regulacją świecenia, dosyć fajna, ale ta już była zajęta przez innego yy, chłopaka, w konkur- który uczestniczył w konkursie. No i dobra, wyciągniemy ją sobie, może starczy tego gadania. Ciężka jest dosyć. Co my tu mamy? Tu jest zaślepka do ładowania. Gumowa, także spoko. Wieszaczek, na którym można sobie... A dwa są wieszaczki. Dwa wieszaczki, na które widać to jakoś? Widać. O, teraz będzie lepiej widać. Dwa wieszaczki, na której można powiesić lampę. No i... Chwila. Aha. Po prostu myślałem, że trzeba gdzieś coś nacisnąć. Po prostu się to tak zgina. Tu jest raz. Aha, i tu jest jeszcze... A, bardzo fajnie. Bo jest regulowane to nie dość, że tak, to jeszcze tak. Tu i tu. Ok. Także to może w tą stronę. Bo to przykładowo można pod, przykleić sobie do, do, ma, do maski samochodu, na przykład, czy gdzieś tam do, do karoserii i podświecić. Także spoko. No i samo nie oślepi mnie. U. No, daje czadu dosyć. Nie powiem. O, na czterystu lumenach jest zdecydowanie lepiej. Ja może yy, zgaszę światło na chwilkę, czy przygaszę trochę, będzie lepiej widać. Chwilka. Tak, żeby jakieś przedmioty, wiadomo, leżały. No widać, że to jest mocno, mocno białe światło. Tu jest ten mocniejszy tryb i słabszy tryb. Bardzo fajnie świeci. Mogłoby być, jak dla mnie, ja wolę akurat cieplejszą barwę światła, nie powiem, ale no nie ma wyboru, czy możliwości wyboru barwy światła, także no trudno, niech jest co jest. Dobra, na tą chwilę może to było na tyle. Pójdziemy jeszcze zobaczyć, jak to jest, jak... Czy w ogóle mi się złapie to maski, bo nie wiem, maska jest raczej metalowa chyba. Zobaczymy, jak, jak to będzie świecić pod maską.
Ok, jesteśmy przy aucie. Nie mam za bardzo jak włączyć słabszego światła, także jakieś to światło musi być. Ale włączę zaraz yy, tą lampę. Zobaczymy, jak będzie. Najpierw będzie mocniejszy tryb. No i jest różnica, prawda? Widać naprawdę bardzo fajnie. To jest na tym mocniejszym trybie. Yy, zaraz jeszcze damy o ten słabszy. Nawet i teoretycznie przy na upartego można przy tym pracować. Także naprawdę bardzo spoko. Wszystko ładnie widać. Można coś tam wiadomo porobić przy aucie. Bardzo fajna sprawa. Jeszcze pokażę, jak jest, sekundkę, wypinę sobie telefon. Jak ją zamontowałem. Tu jak widać jest na tych dwóch magnesach. No te magnesy, tak szczerze mówiąc, to są takie trosze, troszeczkę... O, ja ją tylko dotkłem trochę. Przez to, że jest maska tak wyprofilowana dosyć. Jak widać, tu jest zakrzywienie i tu jest zakrzywienie. Yy, na wygłuszeniu nie chce się trzymać, po prostu magnesy są za słabe. Yy, no tu jest wiadomo, jakieś to wygłuszenie ma jakąś grubość i nie daje rady. Także wiadomo, trzyma się ta lampa, ale mogłoby być, o tutaj już, tu już nie chcę, tu jest za słabo, bo jest po prostu zakrzywiona blacha. Jedynie w tym miejscu tutaj na, na środku i się trzyma w ten sposób. Jeszcze zapomniałem powiedzieć przy filmiku na początku, jak nagrywałem w pokoju, tu jest jeszcze informacja o stanie naładowania baterii. O, teraz ładnie widać. Cztery zielone kropki. No i chyba to było na tyle o tej lampie. Na tym mocniejszym włączymy jeszcze raz. Chwilkę, przycisk muszę znaleźć. Włączymy jeszcze. Tak jest bez. Tak jest z tą lampą. Naprawdę wszystko bardzo ładnie jest oświetlone. Lampa jak najbardziej fajna. Dziękuję jeszcze raz bardzo sklepowi Hadron za wybranie mnie jednego z dwóch uczestników w konkursie. No i dobra, to było chyba na tyle. Jeszcze, w, jeszcze jedno właśnie, zapomniałem pokazać, wkleję jeszcze zdjęcie zasilaczy. Jest, są dwa zasilacze, jeden jest pod samochodowy, typowo pod zapalniczkę, a drugi jest sieciowy pod dwieście, normalnie dwieście trzydzieści woltów. Wklejam zdjęcie jeszcze do poglądowe, jak to wygląda, bo o tym zapomniałem. Dobra, to było na tyle. Dzięki, trzymajcie się, do następnego, cześć.